Ta impreza, ten festyn to zasługa mieszkańców Białego Błota. Wszystko, co tu się dzieje, robiliśmy w czynie społecznym i robiliśmy dla dzieci, które mieszkają w tej okolicy. Po pierwsze, żeby fajnie spędzić wakacje, żeby je rozpocząć, bo to nie jest jednodniowa impreza. Po drugie, chcemy propagować bezpieczne poruszanie się po drodze. I trzecia, najważniejsza rzecz, lokalne trasy rowerowe. Chcemy je wypromować, bo są piękne.
Do y, policyjnego samochodu, który będzie jechał
W Białym Błocie dzisiaj policjanci szkolą dzieci z zasad bezpiecznego poruszania się po drodze, uczą, jak powinien wyglądać bezpieczny rower. Ponadto można zdać egzamin na kartę rowerową. To są atrakcje dla dzieci. Oczywiście bawią się też dorośli. Musimy chwilę poczekać. Bawią się też dorośli. Wieczorem jest impreza taneczna dla dorosłych. Poza tym mamy loterię fantową. sto losów, każdy wygrywa, każdy może zdobyć nagrodę. Główna nagroda D V D i wszystkie te rzeczy to zasługa sponsorów i również mieszkańców Białego Błota. Wiosną napisaliśmy projekt rowerem do byle gdzie przez trzy wsie. Pokonaliśmy trzysta wsi, dostaliśmy dotację. E, jako, zostaliśmy wybrani jako jedna z dwudziestu wsi, które dostały dofinansowanie. I właśnie to są pieniądze z tej dotacji. Poza tym w tym roku w Białym Błocie, e, jak zawsze w czynie społecznym, porządkowaliśmy plac zabaw i już jest coraz więcej urządzeń zabawowych dla dzieci. Zagospodarowaliśmy również w czynie społecznym sąsiednią działkę koło naszej wiejskiej świetlicy. Tam niedługo powstanie wiata biwakowa, będzie grill, to będzie miejsce dla dorosłych. W przyszłości planujemy zrobić tam boisko do siatkówki. No i oczywiście to są pierwsze kroki. Marzy nam się duża dotacja na wspaniały plac zabaw dla dzieci. Jako ciekawostkę chciałam dodać, że te rzeczy, które tutaj jemy dzisiaj na festynie, które można kupić, to robiły mieszkanki Białego Błota. Tutaj dziewczyny robiły smalec, piekły ciasta. Mamy też coś, co się bardzo rzadko zdarza. W Białym Błocie mamy przedwojenny domek chlebowy i umiemy piec w nim chleb. Jedna z pań wypieka tutaj takie właśnie domowe chleby. Mamy nadzieję, że to już niedługo będzie nas, nasz reklamowy produkt regionalny. Jest pyszny, naprawdę warto spróbować. Ogórek dodajemy gratis.